BM, witam, witam, Bez. Hasta la vista. Widzę, widzę. Witam, witam. Siema, siema, witam, witam. Czytaliście na moim fanpage'u? Czy nie? Łobane. <coughs> Pytam się, czy czytaliście na fanpage'u u mnie posta. Czy nie? A po drugie, muszę jechać, coś załatwić na chwilkę. Jak wam się podobało wczoraj stream? Nie wczoraj, dzisiaj, bo od godziny 19:30 do północy robiliśmy wam streama 4 godziny. Bardzo fajny stream zrobiliśmy dla was. Bardzo fajny stream. Jeszcze nie. Sara, to przeczytaj, będziesz wiedział, o co biega. Dzisiaj, wczoraj o 19:30 zaczęliśmy startować, do północy siedzieliśmy z wami. Jest na moim kanale, wystarczy dać suba, zalajkować fanpage i być na bieżąco tego typu. Ojeju. Nie wyspałem się. Po północy poszło się spać. <laughs> A, ogarnę wam te pozdrowienia, jak wrócę. Jak wrócę, to wam ogarnę te pozdrowienia. Bo wiem, że już ludzie powysyłali mi screeny. Ja muszę z wami się rozwiązać z umową tego typu. Dlatego informuję tego, że jak wrócę, to wam ogarnę spokojnie. Możecie non stop zamawiać tego. Ja sobie nazbieram, tak jak było ostatnio, i jednym ruchem sobie rozpisuję, dla kogo to będą pozdrowienia i od razu startuję. Tak było kilka dni temu. Kiedy? W sobotę?
No coś takiego, chyba sobota była. Ogarnąłem wam pozdrowienie ładnie. Tylko piszę dla kogo te pozdrowienia, bo naprawdę nie będę tym ludziom robić pozdrowień, którzy piszą pozdro z freestylem, ale kogo pozdrowić? To jest ciekawe kogo? Ducha? No właśnie. I to właśnie mnie to dziwi, że nikt teraz tłumaczę, tłumaczę, aż mi się nie chce mi się tłumaczyć, ale muszę. Muszę tłumaczyć. Może to łba poleci wszystko. Tego typu, nie wiem. Jadę, jak wrócę, to ogarnę. Te pozdrowienia możecie non stop zamawiać, wysyłacie mi screena. I ja wam dzisiaj ogarnę to wszystko. Znowu usiądę tego typu. A, i mam zapowiedź dla was, widzowie i fani. Czy byście chcieli streama dzisiaj? 19:30. Byśmy zrobili streama. Tak jak wczoraj zrobiliśmy. No, wczoraj to 4 godziny streama, to przebiliśmy tego streama. Z tych wszystkich streamów to przebiliśmy ładnie. Bardzo ładnie przebiliśmy. No dobra, no to ustalamy, że 19:30 startujemy ze streamem. Żebyście wiedzieli, bo jak ktoś jeszcze nie wie, to wystarczy dać suba na kanale, lajka na fanpage'u, no i powysyłać ten filmik do znajomych, udostępnić w ogóle tego typu. No i dwie, tak mówię, bądźcie grzeczni. 19:30 się widzimy na streamie. Pozdrawiam, Dariusz Kulesza. No, dzisiaj startujemy dzisiaj ze streamem. Mimo że mam wolne od pracy, ale cholera muszę pozałatwiać. No takie życie, no co mam zrobić? Nic. Ale trzeba przed nowym rokiem pozamykać sprawy, żeby wejść na nowy rok czysto. Czystą kartą, jak się mówi. Czyli trzeba w starym roku pozałatwiać wszystko, żeby na nowy rok wejść czystą kartą, jak się mówi. Takie jest przysłowie. Pozamykać w starym roku, a przewitać nowy rok z pustą kartą. Czystą. Tego typu będzie.
O Jezu, nie chciałem się wstawać dzisiaj. <laughs> A północy, tak po północy poszliśmy spać. Dopiero, bo skończyliśmy. Coś się tam nieco zjadło i poszło się spać. Inny Rafał. Dziękuję, dziękuję. Deszczyk pada. Taka mrzawka bardziej pada niż deszczyk. Tego typu. Ojeju. No, mam nadzieję, że wam się dzisiaj też stream będzie podobał. A jeszcze bardziej rozkręcimy, tak jak wczoraj fajnie rozkręciliśmy streama. A widzicie, z nami można podejść na poważnie. Witam, witam. Z nami można podejść na poważnie. Zrobiliśmy wam 4-godzinny stream wczoraj. Bardzo fajny wyszedł ten stream. Z humorkiem tego typu. Widzicie?
Linia numer kierunek.
Widzicie tego typu. Ja po prostu ja też staram się wam tu rozkręcić streama. Kobra wczoraj też streama rozkręcała tego typu. Dobra, trzymajcie się i widzimy się 19:30 na streamie dzisiaj. Bang!
Następny.